Cześć wszystkim, dzisiaj robię promo na YouTubie. Oglądajcie filmik do końca. Pierwsza osóbka, która wybra- wygrała promo, to jest Małpa Bidonse. Ma jedenaście serduszek, jedenaście k. Tak czytam w skrócie. Pokażę Wam zaraz jej konto. Dobra. Tutaj jest jej konto. Kolejna osoba i Milena Cybulska. I następna osoba. Następna osoba, która wygrała promo, to jest to Karolina Fenio i Lena Syrena. Bez i, Lena Syrena. Wbijcie na te konta i obserwujcie, lajkujcie i komentujcie. To na dzisiaj tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, dawać łapkę w górę i komentować. Pozdrawiam!